Siema, jest 20 za 2 godziny <laughs> i piesio czatuje w chaszczach, a my znowu tutaj. I tak. No, pilnować kilka sztuk dzieci to hardcore, więc na wsi jest zawsze lżej. Ale pogoda dopisała jeszcze jakoś, a potem to już trzeba będzie zawijać z powrotem, bo zimno. Strasznie owady pocinają. Normalnie, bezczelnie człowieka normalnie żywcem. Co za wstrętne komary, ja pierdzielę. Nie wytrzymię, no. Tak w biały dzień. Coś mi trzęsie razy dwa kamerka. Coś się zepsuło. Cholera. Trzeba było sprzedać tego szmelca i zainwestować w normalny, jakiś sprawny iPhone. No kurwa, trzęsie, co jest? Siema, za dużo się nie zmieniło oprócz czapeczki. Gift od cioci. No mam 2 dni, powiedzmy, takie na jakiś mateks.
To się uzbiera z 40 minutek, kurde, żeby tam już coś pyknąć, myknąć. Resztki pogody. Trzeba sobie skorzystać jeszcze. No tak jak mi mówiłeś, Tomasz, że to nie działa. Kurwa, to trzeba sypnąć, kurwa. Mówiłeś mi, chyba że mi się śniło coś. Pła, pła. Kurwa, to musi być nasypane, kura. No nic, parzę się sianką. Jest sypnięte, kura, pod korek. Coś nie chce działać. Ta trawa cytrynowa z miętą. No, teraz to jest smak. O! <laughs> No. <laughs> Od razu poczułem. Chmurki, drzewka, słoneczko.
Tym jechałem i nieźle daje, tylko że przepala olej i bryzga olejem. Wada fabryczna. Ale idzie nieźle. Tylko że po przejażdżce trzeba robić remont silnika. Burek. Burek. To jest klip 4K 60, a przy gorszym już świetle końca dnia. Ale i tak będzie zinterpolowany, to downgrade'owany do Full HD. A taki, zobaczymy, czy to jakaś różnica jest. Wątpię. I tak, kurde.
No bo nie wiem, który.
Ona musi się trochę
Ej, nie widzę.
Nie zgiąłem jej.
Ale śmieszne odgłosy wydaje.
Ale ją się tak dziwnie łapie, jak żabę taką suchą. Dobra, tamte małe to jest nic.
Sprytny jesteś.
Co? Tamte małe to jest nic.
Dzieci się bawią, czas na koszenie. Ach, jak mi się nie chce. Siemano, siemano, jest południe rano. No i kurka, robota poszła. Szybko, sprawnie. Tu skoszone, jeszcze zaraz coś pokażę. Tam przejechane do końca. Prima pogoda. I zaraz coś tu jeszcze. Tutaj oczywiście standardowo <clears throat> przejechane, ale jest ząg. Jest ząg, bo nie mogę z tamtej strony domu. Burek! Burek leżeć. To przejechałem trochę, ale nie mogę z tej strony domu kosić przy lesie, bo jest gniazdo szerszeni, kurwa. I kurde, jest lipa, no bo po prostu czy coś będzie widać.
No nawet widać, jak wyleciał. Dobra, idę stąd, kurwa. No nie, no. Nie da rady, kurwa. Jak to się uchleje kilka, to koniec. Poza tym, co tam jeszcze? Bez zasięgu jesteśmy, robią coś nam sieci GSM. Nie ma kontaktu z nami w ogóle. Ale jest burek. Burek. Śmiechy, chichy. Burek. I także już brak kontaktu poza zasięgiem, kurde, ale to już, kurde, żeby poprawili coś, żeby to było trochę lepiej niż było, no, nawet jeszcze lepiej niż trochę. Spojrzę, jak to tam wyszło. Te pasy na łąkę przejechane. Praktycznie w takim miejscu na podwórzu się spędza czas, bo to bez sensu w domu siedzieć. No, myślę, że będzie dobrze. Tak jak teraz. Komary nadają od 15, cholera. Że jest. Gospodarstwa dbają nie tylko o swoje.
Mhm. A dlaczego iPhone to zgniłe jabłko? Bo zgnile robi fotki, zgnile nagrywa filmiki. Zwłaszcza jak jest pochmurno. Zgnilizna. Więcej tego nie kupię. Kurwa, co z tym aparatem? Jakaś aktualizacja felerna. Przybliżenia trząchają. Kurwa. Gnilizna. Wszystko kurwa zgnilizna z OLX-a. Januszowane to się tak się naprawia, kurwa, to się naprawia w autoryzowanym, a nie tam. O, skubany. Michaszek się wykąpał. Kurde, prawdziwy komando z niego.
Tymek, masz mokrą dupę. Nie, nieprawda. Naprawdę. Naprawdę?
Masz, chcesz?
Butelkę?
Mama, Tymek podnosi papierosy. Nieprawda. Ty nosisz papierosy. Do tego pies. Dirka to granu? Maja!
Majka!
Wyjście pomocy chciał.
Trzeba naprawić drogę.
I mają
Co? Nic.
Spacerkiem?
Tak.
Ja.
Bo rowerem to nic nie spalisz.
No tak.
To byś musiał z 80 km przejechać.
Musiał już dookoła jeziora chyba przejechać.
No.
Ja
Że tak będzie się rozdzielała woda.
No bo tu było... Już się, to jest naprawione przeze mnie, powinno już być okej.
Żeby na drugą stronę też leciało. Musimy zaślubić. Już jest gruba. Trzeba ją zaślubić. Ja już żeby gruba była. Nie.
Nie, bo jak jest gruba, to więcej wody się marnuje.
Mówiliśmy, że chudziutka ma być.
Więcej wody to wsysa.
Dawajcie, robimy giga mini rzeczkę.
Taką tiny.
No taką giga tiny.
Coś chyba żyje. Gdzie?
Ej, patrz na...
Mamy jakiegoś ślimaka żyjącego.
Maja, zmniejszaj trasę.
Taki morski. Gdzie go zostawić? Na ławce.
Mikołaj, odczepiła się.
No tam u ciebie.
Bawarien motoren helejen olejen. Kanzawał. Na pewno tutaj się wlewa? Kurde, teraz nie wiem.
Mam wątpliwość, więc lepiej poczekam. Ci kapitaliści to dusi grosze. <laughs> No dobra, nie ma co się zastanawiać. Dajemy w korek i tyle. Ja sobie wygooglałem tam co nieco. Tylko jak to się otwiera teraz? Dobra. Aha, z dzióbkiem wyszło. Jeszcze to. Jeszcze to na bok. 5W30. <laughs> Chyba się zgadza. Kurde, dawno nic nie robiłem w aucie, bo jeżdżę Toyotą niezniszczalną. Ale żłop jeszcze by wypił. Gul, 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 gul. O, fuszerka jak w zmiennikach. On jest podbity kolejami, szynami kolejowymi. Cześć, zapalimy go. Przypalić się przydało. Czekaj momencik. Trzeba zapalić motor.
No, trochę ciszej chodzi, ale i tak klekot. No i tak to wygląda. Tomas, widzisz, jaka zgnilizna, obraz, lipa. Zgniłe jabłko. O, nasypane pod korek. Sprawdzałem poziom oleju i niby na full po litrze. Myślałem, że tam z 4-5 wchodzi. Zestaw Happy Tomaso Domel. Aha. Końcówka, bo niedługo odjazd.
Byliśmy na ostatnim siku. W tych w The Minesach, ale bo Seek ma... W sumie w The Minesach Seeka spotkasz trzy razy. Pierwszy pościg, drugi pościg i trzeci. Domsek. Taka kula jest. Ale drugi pościg jest taki fajny, bo Seek cię atakuje i Grangle się...
Szczery dzień słoneczny, ostatni rzut. No, jakaś chmura. Chyba przed chwilą słoneczko było, kurka. No nie no. Nie będę zgnilizny <laughs> nagrywał. Poczekam trochę. Następuje pakowanie do wyjazdu i końcówka. Jeszcze trochę łapałem słońca, ale chyba już nic z tego nie będzie. Trzeba zawijać. No i tam już mniej więcej spakowany, gotowy do zawrotu. Jeszcze specjał.
I powrót kombi dieslem turbo. Odjazd.